jeden. W wersji filmu z dwa tysiące piątego roku strój Bena Grimma ważył ponad dwadzieścia siedem kilogramów i był zrobiony z lateksu. Michael Chiklis, który go nosił, ledwo mógł się poruszać, a na planie panowała wysoka temperatura. Aktor wspominał, że kostium działał jak gąbka chłonąca pot, a po zdjęciu z niego wylewały się litry wody. Mimo to sam nalegał, żeby nie robić postaci w C G I. dwa. W przypadku kontrowersyjnej wersji z dwa tysiące piętnastego roku Kate Mara przyznała, że dostała rolę niewidzialnej kobiety, ale reżyser Josh Trank nie chciał, by oglądała wcześniejsze wersje filmów ani czytała komiksy. Scenariusz również nie był dla niej do końca dostępny w pełnej wersji, przez to często nie wiedziała, o co tak naprawdę chodzi w danej scenie. trzy. Podczas realizacji filmu z dwa tysiące piętnastego roku studio twentieth Century Fox miało poważne obawy co do pracy Tranka. Doniesienia z planu mówiły o braku komunikacji z ekipą, zniszczeniu wynajmowanej nieruchomości i braku pomysłu na zakończenie. W rezultacie część filmu była kręcona bez jego udziału, a montaż końcowy kompletnie zmienił wydźwięk historii. cztery. Chris Evans grał wcześniej ludzką pochodnię i był jednym z najjaśniejszych punktów obu filmów z lat dwa tysiące piątego i dwa tysiące siódmego. Aktor często wspominał, że tamte role nauczyły go pracy z green screenem i przygotowały na wyzwania, jakie przyniosło później M C U. Fani długo nie mogli się przyzwyczaić, że Johnny Storm i Steve Rogers to ta sama osoba. pięć. Film z dwa tysiące piętnastego roku nie tylko zawiódł finansowo, ale też spotkał się z druzgocącą krytyką. Wynik dziewięć procent pozytywnych recenzji na Rotten Tomatoes i wstrzymanie jakichkolwiek kontynuacji. To właśnie ten upadek doprowadził do odzyskania przez Marvela pełni praw do Fantastycznej Czwórki, co otworzyło drzwi do ich powrotu w M C U, który nastąpi już niedługo.